Minut słuchania.
There's definitely like the leftover hippie vibes from the sixties and seventies.
Ale czego się nie robi dla kontentu i dla kochanych widzów. I dla wyjaśnienia sprawy.
Uh, it's just a great place to go out. There's something going on every night of the week, and people there are fun, and it's just, yeah, I love it.
Jezu, powiedziałbym żart, ale wiem, że on to obróci. Dobra. Let's go. Jesteście gotowi? Kacper, jaką laska będzie walczyć, co spotkałeś wczoraj w W C A? Maja Staśko i Monika ma na imię ta druga. Kacpi, props za spontan, całkiem spoko się to ogląda i potem mini serialu zyskałeś w moich oczach. Dzięki, Tarkun.
Batony Fame M M A! Dostępne tylko w Biedronce.
Ale mamy intro, nie? <laughs> Dzięki ślicznie za reklamkę, a razem ze mną Marcin Dubiel, siema.
Ciszej. Dobra. Widziałeś, z kim będzie się bił Holak? Nie kojarzę tego gościa.
Siema.
Jak u ciebie?
Bardzo dobrze.
Dawno cię nie było i tak chciałem ogólnie zapytać i tu, i...
Gdzie? U ciebie czy w internecie? Też.
Też, ale i tutaj na fejmie przed kamerami też nie mieliśmy okazji zbyt, zbyt e, ostatnio rozmawiać, więc co u ciebie, jak ci leci i tak dalej.
U mnie szczerze bardzo dobrze. Moje życie wygląda trochę inaczej niż wyglądało kiedyś, ale, e, ale wydaje mi się, że
Ciszej? A, bo wczoraj jak chcieliście, że, że za cicho, to podgłaśniałem. A dzisiaj już jest ten. Za głośno, tak? Hmm. Zaawansowane ustawienie dźwięku. Okej.
raczej na plus.
Okej, no w sensie, na ile po tobie widzę, no to też uważam, że jest u ciebie chyba wszystko po drodze, ale też chciałem przejść sobie płynnie, słuchaj, do tego, e, no bo jednak walka z Błońskim to już wasz rewanż i tak dalej, ale przez wiele osób tutaj było to uważane, że odgrzewany kotlet, że trochę zbyt długo na to czekaliśmy. Ja trochę też byłem tego zdania, jak najbardziej, no.
Po co było?
Ja trochę też byłem tego zdania, że trochę za długo na to czekaliśmy, że te emocje wszystkie wygasły i tak dalej, natomiast
Dlatego wydaje mi się, że fajnie, że wracamy też z inną formułą, innym, innym, innym.
chciałem to dokładnie. Nie
Jest bardziej pół roku, ale
Dobra, o co tam była?
oglądałem wasze części,
Przepierdolka była tam jakaś.
z szacunku do, do innych osób nie chcę tego robić.
do czego mógłbym teraz nawiązać, więc jeżeli tak było, to ja też powiem, ja też powiem, że nie oglądałem waszej części konferencji i nie wiem, czy wydarzyło się coś mocniejszego, do czego mógłbym teraz nawiązać, więc jeżeli tak było, to możesz sam o tym powiedzieć, jeżeli chciałbyś jakiś temat dokończyć.
Po prostu, no ja... Nie, ja nie mam, nie mam nic więcej do powiedzenia. Jak... Są rzeczy, które pewnie chciałbym rozwinąć, ale z szacunku, z szac-, ale z szacunku do, do innych osób nie chcę tego robić, bo, bo nie spodobało mi się parę rzeczy, które Kacper powiedział też na temat.
Możesz to zrobić.
Chociaż...
Śmiało.
Nie, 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 nie. Kacper, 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 Kacper robi teraz...
O co chodzi, jak myślicie, widzowie? Bo ja nie wiem. Chciał powiedzieć Julii? Na temat Julii? Chodzi o Julię?
Obstawiam, że tak, bo co może się przypierdolić Marcin Dubiel? Szczere wyznanie o Kostera Błoński. Ciekawe, w co może napierdalać Marcin Dubiel, jak nie w twój były związek. Ciekawe o co? Nie, ja teraz jestem szczęśliwy, ale będę napierdalał w twój były związek, bo myślę, że to jest twój najsłabszy punkt. Nie chcę nic mówić, Marcin, ale ja nie dotknąłem żadnego z twoich związków w porównaniu do ciebie. I to się nazywa szacunek do innych ludzi, a nie pierdolenie o szacunku.
Różne rzeczy ładnie wizerunkowo, e, super, jakby każdy, każdy wie, że to jest e, fajna gra. E, tyle, no ja, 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 ja wiesz, ja nie, nie liczę na to, że ludzie gdzieś tam nagle zmienią znowu e, zdanie na mój temat. E, ja raz jestem lubiany bardziej, raz mniej, raz nie jestem w ogóle lubiany.
Ale jesteś też niezniszczalny.
Obecnie, wiesz, no...
Ogólnie jeden temat, o który chcecie zapytać, ale nie chcę jakoś bardzo wchodzić w szczegóły, tylko po prostu y, przytoczyć to, o czym piszą ludzie, że obecnie Julka Kostera, która no wiemy, jaka jest sytuacja pomiędzy nią a Kacprem, nie są razem, że teraz w cudzysłowie
Eee, kurwa, to już była ostatnia gala, gdzie będzie poruszany ten temat.
buja się w twoim towarzystwie. Jak ty możesz to skomentować? W sensie, jak to wiesz?
Słuchaj, no, no nie wiem, no na przykład Kacper, Kacper rozwinął ten temat na konferencji, mówiąc, że
Kacper rozwinął ten temat. Siedziałem przez całą konferencję, nie dotyta... Kurwo. Kurwa, to znaczy chciałem powiedzieć.
Jestem
Kacper rozwinął ten temat.
Ale nie chciałbym, tylko Julia po
Julia, Julia ma...
Kacper rozwinął ten temat.
związku ze mną to Jakub przeszła jakby do obozu Marcina i to tylko o to wyłącznie chodziło.
A, jeszcze przypomnę, przypomnę skąd się pojawiło pytanie.
Podróżniczy.
Jeszcze jedno pytanie do Kacpra.
W Barcelonie i
Kacper, Kacper rozwinął temat, kurwa, tak? Siedziałem i o tym chciałem właśnie gadać.
się zajebiście bawiliśmy. Także zapraszam i zostawcie suba.
Ja mam jeszcze jedno pytanie do Kacpra.
Zapraszamy na spontan.
Słucham.
E, oczywiście nie chcę, żebyś traktował to jakoś ofensywnie czy, czy coś, jesteś stary zawodnikiem. Totalnie neutralne pytanie, ale wydaje mi się, że wielu ludzi jest ciekawych, no bo ponieważ e, ostatnio na Instagramie Marcina można było zauważyć zdjęcie Julii
To już moim zdaniem było w chuj niepotrzebne, bo temat Julii był poruszany piętnaście tysięcy razy. Napisałem do Boxdela i się poprzepraszał mnie tam, ale mam chuj w te przeprosiny tak naprawdę, bo mm, on dobrze wiedział, że to jest bez sensu w ogóle poruszył ten temat. Bez sensu. Eee, bo każdy, kto był zainteresowany, to mógł to, to sprawdzić i, i tyle. Niesmak pozostał.
Kostery, która jest w związku
No i dobra, i tu się, i tu się wypowiedziałem, bo musiałem wypowiedzieć się na tym, w sensie musiałem.
Że
Mogłem się w ogóle nie wypowiadać, ale jak już padło, to pomyślałem, że lepiej będzie dać krótki statement i zakończyć ten temat definitywnie.
który dałem jej na prezent. Chodziło o to wyłącznie. Chodziło Julii, myślę, że z
Ja nie przyszła do mojego...
I co tam, o co, co Dubiel ten? Jeszcze raz.
W sensie, jak to wiesz?
Słuchaj, no, no nie wiem, no na przykład Kacper, Kacper rozwinął ten temat na konferencji, mówiąc, że
Kacper rozwinął ten temat, kurwa, zostałem wypytany o chamskie pytanie, kurwa, dotykające, bo dobrze idzie ci konferencja, więc kurwa, Michał Boxdel Baron jako kolega Marcina Dubiela, a to wpierdolmy mu jakąś szpileczkę na koniec. E, tak mi się wydaje. E, I tak, tu Kacper rozwija temat.
przeszła jakby do obozu Marcina.
I posłuchajmy teraz.
I to tylko o to wyłącznie chodziło.
Ale Julia nie przyszła do mojego obozu. To Julia, Julia ma prawo przecież za, zadawać się...
No, ale nie chciałbym... Możemy zakończyć temat Julii. Myślę, że z szacunku do niej prosiła też, żebym nie rozmawiał o niej na konferencjach. Myślę, że to jest wystarczająco.
Czy to jest osoba, która kurwa ciągnie i rozwija temat? A ten pierdoli...
I ja,
A ten mówi, przepraszam, żeby nie było.
ja wciąż na festiwal byłem raz po prostu w sumie nie
Już to mówił, że z szacunku do, do niektórych osób nie chce poruszać tematu. Po czym wyciąga takie rzeczy.
Kasprem nie są razem, że teraz w cudzysłowie buja się w twoim towarzystwie.
ten temat na konferencji, mówiąc, że ładne rzeczy wizerunkowe właśnie, ja nie chcę się źle o, o Julii wypowiadać, e, kontaktowałem się z nią, bla, bla, bla. Z tego co ja wiem,
Marcin, różnica między nami jest taka, że ja wszystkie relacje, w sensie miałem tylko jedną, potrafiłem zakończyć z klasą. I w przeciwieństwie do ciebie, Marcin, mamy szacunek do siebie i myślę, że Jula ma tak samo szacunek do mnie i ja mam szacunek do Julii. Nie będę poruszał, jak zakończył się twój ostatni związek. Chuj, już poruszyłem, więc chuj. Nie będę mówił nic. <laughs> Dobra, teraz się zestresowałem i się powtarzam. Marcin, byłeś w związku z Lexi. Był to nieoficjalny związek. Napierdalałeś na tym w chuj viewsów. Robiłeś na tym, robiłeś wszystko, żeby zdobyć z tego sławę i żeby ściągać z tego wyświetlenia. I do ostatniego momentu, gdzie zdążyliście się rozstać, to stwierdziłeś, że spijesz z Lexi jeszcze kurwa do samego końca wszystko, co jesteś w stanie i wpierdoliłeś wasz niepubliczny związek Na pożegnalny post. Ludzie nie mieli pojęcia o tym, domyślali się, że jesteście w związku, ale ty, żeby wpierdolić i nabić sobie rekordową ilość wyświetleń i rekordową ilość lajków pod swoim postem, wrzuciłeś o tym, że się rozstaliście. I ty, Marcin, będziesz mówił do mnie i pouczał mnie, jak powinno się rozstawać, gdzie naprawdę uważam, że ja i Julka jesteśmy jedną z niewielu par w internecie. On zrobił to bez wiedzy z lekcji? Tak, ona nic nie miała o tym pojęcia. Możemy, możecie sobie posprawdzać, pooglądać jej reakcję po. Uważam, że z Julką podeszliśmy najdojrzalej, jak tylko się dało. Ogólnie, jako jeden z niewielu par na polskim YouTubie, że udało nam się rozstać normalnie. Więc Marcin, proszę, nie wypowiadaj się na temat rozstawiania, rozchodzenia się. Nie wypowiadaj się na temat pokazywania się jakoś P R-owo, bo ja nie, nie mam, nie mam żadnego zespołu P R-owców, Marcin. Ja jestem sobą. Jestem Kacprem Błońskim w przeciwieństwie do ciebie. Ja nie udaję nikogo, Marcin. Jestem po prostu sobą. A ty od wszystkich tych lat, które pokazujesz się w internecie, masz jakąś wytworzoną wizję siebie i ty nie potrafisz, nie potrafisz sobie poradzić z tym od lat. I to jest twój problem, Marcin. Przestań kogoś udawać i przestań udawać, że nikogo nie udajesz, bo to jest twój problem.
Prywatnie, prywatnie tam e, trochę niemiłych rzeczy popitolił wcześniej, więc e, stąd moje podejrzenia, że to jest tylko i wyłącznie gra wizerunkowa. Natomiast e, wiesz, e, ładnie zbił temat w momencie, w którym ja chciałem go gdzieś rozwinąć, mówiąc, że Julia prosiła o to, żeby e, tego tematu nie dotykać. I to dla mnie jest oczywiście
To kurwa rozwijam temat, czy go zbijam?
zamknięcie, zamknięcie buzi, bo ja, jeśli, jeśli ktoś rzeczywiście miał e, takie nastawienie, to ja nie mam zamiaru go, nie mam zamiaru go rozwijać.
Czystej
Nie, no ogólnie nie chciałem poruszać tematu, nie? Ale pogadamy.
przyzwoitości, ale też ja od siebie chciałem dodać, że jakby jesteśmy ludźmi i to jest normalna sytuacja, jeżeli się dogadujecie, no to nikomu nic do tego, skoro prywatnie czujecie się z tym wszystkim spoko, nie?
Słuchaj, ja nie mam, ja nie mam, to też nie jest tak, że ja nagle się zacząłem z Julią przyjaźnić. Byliśmy razem na festiwalu, wiesz, e, mieliśmy, byliśmy razem na festiwalu, oczywiście, że spędziliśmy trochę czasu razem, rozmawialiśmy, ale e, to nie jest tak, że my nagle staliśmy się jakimiś przyjaciółmi, a e, wiesz, e, przy, przyczepianie się, nie, oczywiście, że nie, ja wielokrotnie z Julią rozmawiałem, podczas gdy, wiesz, mój konflikt z Kacprem trwał.
Mieliście kontakt wcześniej, ale wrogami też nigdy nie byliście.
E, szczerze, wiesz, przyczepianie się też przez ludzi do tego, że kurwa, powiem to, chuj, w sensie,
Jezu, jestem taki sam jak Marcin Dubiel! Nie! Chuj, cofam wszystko.
akurat to jest coś, co mnie męczyło, wydaje mi się, że, wydaje, wydaje mi się, że wywiad to jest e, dobry moment do tego, żeby, żeby o tym powiedzieć, dobra okazja. Na przykład, to jest moja subiektywna opinia,
Opinia zawsze jest subiektywna, Marcin.
Mnie męczy to, że ludzie zarzucają Julii, e, że bardzo szybko pozbierała się po Kacprze, bo przecież, nie wiem, miesiąc po zaczęła się spotykać z Filipem. E, ludzie mówią, ludzie wiesz, ludzie mają ją za... No, no ciężko tutaj użyć jakiegoś przymiotnika, natomiast no, ludzie tego po prostu nie akceptują, tak? Nie, nie akceptują tego, mówią, że biedny Kacper, e, który, który wiesz, który e, teraz cierpi, bo widzi, jak ona, e, jak ona się z kimś spotyka. Hola, hola. Ona znalazła jedną osobę, z którą się spotyka. Spotyka się z jednym gościem, są ze sobą szczęśliwi, zresztą ja to widzę, ludzie też pewnie gdyby chcieli to widzieć, to by to zobaczyli. A Kacper chodzi, publikuje, jak to nie, wiesz, e, co melanż nie wyrywa innej dupy, mówi o tym, że się zakochał na wakacjach.
To był mem na Twitterze akurat z tym zakochał na wakacjach. Czy podrywam dziewczynę? Zaraz się wypowiem.
I, i, i co? I to jest już w porządku? Ktoś, ktoś sobie układa życie z jedną osobą, z którą widać, że jest szczęśliwy, tak? Po tym jak się rozstali, a i, i, i co? I, i, i to nie jest okej, a, a jego zachowanie jest okej? Nie wiem, po prostu kurwa, ja już się pogodziłem z tym, że
Okej, tak więc odpowiadając. Zacznijmy od tego, że nie rozumiem, Marcin, w jaki sposób mogę odpowiadać za to, jak reagują ludzie na nasze rozstanie z Julią. Nie mam wpływu na to, jak ludzie odbierają to, co się dzieje. Ja nie wypowiadam się i nie ma mojej opinii, więc jest to czysto opinia ludzi. Podejrzewam, Julia mogła domyślić się, że publikując związek z jakąś, no ogólnie publikując związek tak szybko, e, może się to pewnie spotkać z negatywną opinią. Dla mnie, mi to nie przeszkadza. Ja ostatnio nawet witałem się z Filipem na tej e, konferencji. Mi to nie przeszkadza. Ludzie odbierają to inaczej, ale nie mam wpływu na tych ludzi. Ja nie chcę, żeby ludzie tak pisali o Julce, ale jak umówiliśmy się, że ten temat zostanie odłożony i nie poruszamy tego tematu. I tyle, Marcin. Nie mogę wpłynąć na ludzi, bo to nie jest moja opinia, tylko to jest opinia ludzi. Więc czemu wrzucasz tutaj moją osobę? Co ja, co ja mam tutaj do, do zrobienia? Co, czy to jest moja wina, że tak... Nie rozumiem.
w internecie ludzie bardzo łatwo wydają wyroki. E, oczywiście fajnie, kiedy te wyroki są pozytywne gdzieś tam dla mnie, e, dla moich bliskich i, i, i wtedy łatwiej mi się z tym żyje. Pewnie ciężej mi
A, zajebiście, jak cię klepią po plecach, a jak cię nie klepią po plecach, to chujowo. Wow.
się to znosi w momencie, w którym te wyroki wydawane przez ludzi em, mm, nie, nie są dla mnie korzystne. Ale taki jest internet, no. Wiesz, ja też nie mam po to pretensji, wiedziałem wiele, wiele, wiem na co się pisze, działam w tym internecie, zarabiam na tym pieniądze. Eee, I wydaje mi się, że na koniec dnia, na koniec dnia każdy e, Każdy gdzieś tam chyba zostanie
On się leczy, bo ma dwa punkty widzenia na jedną sprawę zawsze. No mówię, bo Marcin, Marcin zawsze yy, ma taki problem, że, że tak jak mówię, jak się odgrywa jakąś postać, to on czasami zapomina, czy on patrzy ze swojej strony, czy z postaci, którą odgrywa w danym momencie. I to jest jego, tak jak mówiłem wcześniej, największy problem, że czasami się gubi między swoimi postaciami. I, i wtedy mówi opinię jedną i drugą. Chłop, R P, no chłop na Five City gra, tylko że I R L, nie?
e, rozliczony z tego, co
A co z podrywaniem dziewczyn? Mam dwadzieścia cztery lata. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery według O dwa. Czy to jest coś złego, że chodzę i rozmawiam z dziewczynami? Jestem singlem, nie jestem w związku od trzech czterech miesięcy. Te dziewczyny też chcą ze mną rozmawiać? Czy to jest coś złego? Nie wiem. Moim zdaniem nie. I ja się z tym źle nie czuję. Nikogo nie krzywdzę. Więc co kogo to interesuje, co ktoś robi.
robi, a nawet jak nie, to ważne, żeby każdy, wiesz, każdy akceptował siebie, każdy, każdy był szczęśliwy ze sobą, ze swoim zachowaniem i każdy wiedział po prostu jakby czym jest
Siedź w domu. No to jest normalne przecież to, że Julia znalazła chłopaka i to, że fajnach, ale, ale cóż. Jezu, to mój rekord widzów. cztery tysiące. Nie wychodź z domu. Siema widzowie Rybsona. Widzowie Rybsona, może wy. Zupełnie inna, inna perspektywa. Eee, jak uważacie, czy jest pojebane, coś pojebanego w tym, że samotny chłopak, single, si, single, single, chodzi do klubów i rozmawia tam z dziewczynami i podrywa je, a i w drugą stronę dziewczyny jego podrywają? Czy jest coś w tym pojebanego? Pojebane? <laughs> Ja myślę, że to jest fuj pojebane, jest to chore. Ale czemu cię boli, że ktoś tak pisze? Nie boli mnie, że ktoś tak pisze. Jezu, Rybson, nawet nie byłeś w trakcie tego. Nie wiesz, o czym się jest gadka. Popierdolone i macie rację. <laughs> I macie rację. <laughs> Dlatego brzydzę się takim zachowaniem. Nie będę podrywał już dziewczyn. Od dzisiaj będę podrywał tylko chłopaków.
Pride Month. Więc tak naprawdę to nie Boxdel ściągnął Paramaxila do Fame M M A. To ja ściągnąłem Paramaxila. I już w przyszłym tygodniu na moim OnlyFansie, który startuje właśnie e, szóstego, szóstego sierpnia, kurs narciarstwa z Paramaxilem w duecie. Pokazywał mi, jak trzyma się kiki, jak, jak się to robi na narciarza. Zapraszam. E, pierwszy miesiąc niczym e, subskrypcja z tego, z Prime'a za jedyne e, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Możecie oglądać wszystko, więc polecam. <laughs> No ale dalej Kacper manipuluje. Zarzut był do ludzi, nie do ciebie. Ciebie zaczęli wychwalać w niebiosy, że jesteś poszkodowany, a Julię dalej jebią w komentarzach. Ale co, jakie ja mam, jaki ja mam wpływ na to, jak ludzie komentują to, co to Julkę w internecie? Czy, co tu jest za manipulacja? Co, jaki ja mam... Co ja mam do tego? Nie? Czy ja mam chodzić po TikToku i pisać w komentarzach ludziom, że, że zmieńcie swoje myślenie? Piszcie inaczej? Je, nie, nie rozumiem. W czym, gdzie tu jest manipulacja? Bo nie rozumiem.
Nie mam to pretensji, mm, nie, nie są dla mnie korzystne. Co, co ludzie też zła, jed, teraz cierpi, bo nie akceptują, tak? No, ludzie, wiesz, ludzie zbierają. Mnie męczy to, że ja, ludzie zarzucają Julii, e, że bardzo szybko pozbierała się po
Mi też jest przykro z tego powodu. Nie jest, nie jest mi jakoś przykro, że siedzę i, i męczy mnie to i chodzę codziennie, że czemu tak o Julce piszą, bo nie patrzę, co piszą ludzie o Julce. Więc mnie to nie, nie jest ten... Jak wiem, że tak się dzieje, szkoda, no nie powinno tak być, bo mi nie jest głupio, więc dlaczego ludzie oceniają, w sensie mi, mi to nie przeszkadza, to dlaczego prze, przeszkadza to ludziom?
Kacprze, bo przecież, nie wiem, miesiąc po zaczęła się spotykać z Filipem. E, ludzie mówią, ludzie wiesz, ludzie mają ją za... No, no ciężko tutaj użyć jakiegoś przymiotnika, natomiast no, ludzie tego po prostu nie akceptują, tak? Nie, nie akceptują tego, mówią, że biedny Kacper, e, który, który wiesz, który e, teraz cierpi, bo widzi, jak ona, e, jak ona się z kimś spotyka. Hola, hola.
O, o, o. To mówi, że mówią, mówią o ludzie. I właśnie ten moment hola hola to jest przypierdolka do mnie. Do tego, co nie rozumiem. Hola hola. To jest przypierdolka i tu Marcin przestaje mówić o ludziach, a zaczyna się przypierdalać do mnie.
Manipulant Kacper. Ale tutaj kurwa sznurkami. Ja to w ogóle temu rudemu kazałem te pytania za zadać.
Który, który wiesz, który e, teraz cierpi, bo widzi, jak ona, e, jak ona się z kimś spotyka. Hola, hola. Ona znalazła jedną osobę, z którą się spotyka. Spotyka się z jednym gościem, są ze sobą szczęśliwi, zresztą ja to widzę, ludzie też pewnie, gdyby chcieli to widzieć, to by to zobaczyli. A Kacper chodzi, publikuje, jak to nie, wiesz, e, co melanż nie wyrywa innej dupy, mówi o tym, że się zakochał
Da. Całe, całe moje stories wygląda... Aż odpalę. O Jezu, tutaj mówi, ale... Ta, moje ostatnie stories. Przeczytam treść mojego ostatniego stories. Byłem wczoraj na melanżu. Ale zajebiste dupy. Wszystkie poderwałem. Jak co melanż, haha, giga chat, największy polski crusher. Tak, tak właśnie spędzam każde imprezy. Pozdro, a wy co, dalej sami? To akurat mnie przyłapał. <laughs> Dobra, dobra. Instastory to było z wczoraj. Instastory z przedwczoraj. Wow, wow, wow. Widzicie tą latynoskę? jedenaście na dziesięć. Ale ma niezły kuper. Tak, tak, właśnie ją po nim klepałem. To moja tradycja. Zawsze klepię laski po fajnym tyłeczku. Menaż jak co dzień. Elo. Chcecie z przedwczoraj? Wow, dzisiaj udało mi się poderwać dwie laski w jednej rozmowie. Niesamowite. Stałem, patrzyły na mnie, a ja mówiłem tylko przed siebie. Nie wiedziała żadna, do której gadam, więc podchodziły obydwie. Wow, dwie pie- hashtag dwie pieczenie na jednym ogniu. <laughs> Niezła esta na Instastory. <laughs> No dobra. Dobra, już nie chcę mi się go słuchać. Ech. No dobra, widzowie. Chyba wracam do Sokołowa, bo skończył mi się content na streamka. O, tutaj półtora minuty pod wodą. Jezu, Kacper, patrz, ja pierdolę, patrzcie jak się... No nie. Kolejny dowód na to, że Kacper podrywa wszystkie dupy, jakie się da.
<laughs> No dobra, to nie był. Widzicie, to było Instastory z, z poniedziałku akurat. <laughs> A oglądacie w ogóle Spontan? Oglądacie Spontan?
Wojtek się zdeklarował, że moją córkę płaci do końca życia zapierdolę.
Ta, nie? A ogląda ktoś to na Twitchu? Nie oglądaliście? Spontan jest śmieszny, kurwa. Mi się podoba. W sensie sam wyjazd mi się podobał.
To nawet lepiej dętkę zaliczyć niż
Roxy Węgiel, czekam na kurs. Gu guzik szefito. Nudne w chuj to jest? Nie, mi się dobrze to ogląda. <laughs> Ten Abadi, co się wszystkiego boi. A ogląda, fajnie się ogląda, to, ogląda to Nawcia, Kasix i tak dalej. Strasznie słaba promocja była na starcie, ale nie dało się tego znaleźć na YouTube, bo był nowy kanał. Ogólnie YouTube, nie wiem, teraz to mi się nie... YouTube to jest taki... Dziw, dziwnie na YouTubie teraz jest. W sensie mi nie idzie. <laughs> Mi nie idzie, więc kurwa nie robię YouTube'a. Stwierdziłem, że, że trzeba to przełożyć. Eee, no, ale, ale na przykład patrzcie, kanał Przemka Pro, no w sumie on został dobrze wypromowany i przez to, e, przez to poszedł tak dobrze. Tak mi się wydaje. No ale spontan, nie wiem kurwa jak się promuje, ja się oduczyłem jak się robi YouTube'a, nie?
Dzień dobry moi drodzy, witam was w
O, a co to za dziewczyna po prawej? Jakaś nowa. Przez ten cały wasz spontan miałem przedwczoraj spać o dwunastej, ja zacząłem oglądać wczoraj, zostałem o czwartej. A Sajka z Twitcha ryba mówił? Ale co, ona jest w ekipie, czy, czy co? Czy to jest dziewczyna kogoś?
kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj mam skład dziewczyn od
Oglądamy to? Czy oglądamy ten? Co jeszcze? Co jeszcze mieliśmy obejrzeć, nie? No ja bym spontan może obejrzał. Tylko kurwa obejrzałem prawie sam cały. Koleżanka Kasi? Odpalaj, jebać YouTube, odpalaj I R L i idź na kur... Kukuryny? Nic ciekawego nie ma na YouTube? No właśnie YouTube stał się tak... YouTube stał się tak ścierwową rzeczą. W sensie nie ma nic fajnego na YouTubie moim zdaniem, oprócz yy, na przykład kanałów przyrodniczych. To uważam za top i god tier. To są najciekawsze rzeczy do oglądania. Bo jak, jak siedzę na YouTubie, to wyskakuje mi na przykład takefun o tym, takefun o tamtym, kurwa, takefun o nitro, nitro o takefun. I cały czas pojawia mi się na przykład to, to samo. I myślę, ja pierdolę, kurwa. Wszystko jest... <laughs> Wszystko jest tylko o tym. Nie, nie ma nic ciekawego, nie ma ciekawych treści na YouTubie moim zdaniem. Nie pojawia się nic, co jest, jest ciekawe, tak, tak że kurwa patrzysz i myślisz, ja pierdolę, jakie to jest dobre.
Wczoraj oglądałem u tego, u Kalesona chwilę na streamie, no ten filmik yy, z tego, jak jechał na tym motocyklu, no i też kurwa bez szału, nie? A oprócz kanału Spontan i Kacper Blonsky, on to naprawdę nieźle ten. Błoński ostro YouTube. Dobra widzowie, wiem, że mam tutaj praktycznie najwyższą średnią i najwyższą ilość osób, które oglądałem kiedykolwiek na Twitchu, ale trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym i, i lepiej wyjść na dwa ka widzów i skończyć jako giga chat, niż wychodzić kurwa na trzydziestu widzach. Nie no. Twitch się rozkręca, widzę. Słuchajcie widzowie, pomóżcie mi z jedną rzeczą. Robimy tak. Kalesonowi nie daję hosta, bo ostatnio mówił o stulejce jakiejś, że ma stuleję. Po tym. czterdzieści osiem minut streama? Nie, stream był dużo, dużo dłuższy, tylko przez niefortunne ujawnienie e, pewnych tych, pewnych części ciała e, się skończył. Ale, ale naprawimy to. Słuchajcie, jest tak. Są rozkminy, bo albo zrobiłbym e, streama I R L i to jest jedna fajna możliwość, ale nie mam pojęcia, jak się ustawia to wszystko, ile to by kosztowało. Druga opcja to zapraszamy gości na streama, jakąś streamereczkę, albo więcej, kurwa. Zrobiłbym, bo na przykład wczoraj, wczoraj oglądałem Marcina, wczoraj oglądałem e, ogląd dziesięć ka plecak, weź Lizę. Zapraszamy Li- nie, bo zapraszamy Lizę na streama? Ale się wkurwił Franek. I bym chciał sparring i bym mu pokazał. <laughs> Nie? No dobra, dobra, żartuję, spokojnie. Ja zaproszę Lexi. Eee, nie, ale mógł Amadiego i Adriana i konwersacja na ten, wyjaśnianie. Ja pierdolę, to by był mocny stream. Szybola i Polaka, jeszcze kurwa mocniej. Ale wczoraj oglądałem Ginolda, jak robili pizzę i śmiesznie jest, jak się po prostu ogląda grupę znajomych, którzy siedzą i sobie gadają, więc e, może zrobimy streama, gdzie zaproszę, kurwa, na przykład Krychę. Nie wiem, czy mieliście kiedyś okazję spędzać, kurwa, czas z Krychą, ale Krycha jest tak pojebanym gościem. Ostatnio powiedział, że